Jak podają oficjalne źródła, kanał Kartomanii został założony dokładnie 1 marca 2014 roku. Przez pierwszych kilka miesięcy pojawiło się na nim parę filmików dodawanych w bardzo nieregularnych odstępach czasu, tworzonych również przez Maćka. Lecz tak naprawdę to dokładnie 4 lata temu, 15 marca 2015 roku, 2 dni po premierze filmu Jajca jak berety, omawiającego w skrócie nowe problemy w grze, które pojawiły się przez wprowadzenie widełek cenowych, postanowiłem, że poprowadzę ten kanał w formie, którą znacie obecnie, że będę wrzucać tutaj filmik w każdą środę, piątek oraz niedzielę i jak mawia Szpaku, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a wyszło to, co wyszło, wyszło to, co widać, ale dzisiaj w czwartą rocznicę Kartomanii na YouTube zamiast opowiadać o historii tego kanału, ciekawostkach, statystykach i tym podobnych rzeczach, wychodzę z nową inicjatywą, z pomysłem, który po raz pierwszy w jeszcze dość nieklarowny sposób zrodził się w głowie Maćka bodajże w sierpniu i który w końcu postanowiliśmy zrealizować. Od razu mówię, że to nie jest nic z cyklu materiał sponsorowany, ani nic, co wymaga od kogokolwiek jakichkolwiek nakładów finansowych, bo pomysł, który za chwilę wam przedstawię, nawet mnie nie będzie kosztować ani grosza, a co najwyżej trochę poświęconego czasu. Ale jeśli wam się spodoba, będę poświęcać swój czas z przyjemnością. Więc, drogi widzu, jedyne, o co proszę ciebie z okazji czwartych urodzin Kartomanii, to to, żebyś wysłuchał tego materiału do końca i dał mi znać w komentarzu, co o tym sądzisz. A przechodząc do meritum, to jak wiadomo, ten kanał zrodził się w dużej mierze dzięki moim merytorycznym filmom, z którymi zazwyczaj zgadza się większość graczy. Ale zawsze, tak jak z reguły bywa to na YouTube, filmy te były wyłącznie moim chłodnym spojrzeniem na daną sprawę. Obecnie FIFA poszła tak bardzo do przodu, że o tym, co dzieje się w tej grze, a także na jej scenie, można by co tydzień pisać książkę. I co za tym idzie, przeciętnemu graczowi trudno jest wyłapać wszystkie te najważniejsze i najciekawsze bieżące informacje, a także zwyczajnie większość osób nie ma czasu, by tak dogłębnie to wszystko śledzić. No i w tym miejscu pojawia się nasza inicjatywa, coś, czego w Polsce chyba jeszcze nie było, a mianowicie nowy program ze starą nazwą FIFA Talks, które od teraz pojawiać będzie się co tydzień i które stanie się programem dyskusyjnym, w którym zawsze będą co najmniej dwie osoby omawiające najważniejsze wydarzenia z FIFA oraz jej sceny na przestrzeni ostatniego tygodnia. Już do tej pory FIFA Talks na kanale Kartomanii było bardzo szanowaną serią, ale jednocześnie zawsze było to wyłącznie moje twarde spojrzenie na dany temat, a dokładając drugiego rozmówcę, to już nie będzie wyłącznie przekazywanie informacji, ale także wymiana idei. No i co tutaj ważne, nie chcę na starcie odgórnie nakładać temu programowi żadnych sztywnych ram. Oczywiście naturalnie będziemy podsumowywać w nim bieżące wydarzenia, no ale także w ramach niego mogą pojawić się jakieś stałe punkty, typu szybkie omówienie najlepszej karty z danej drużyny tygodnia, albo coś, co mnie osobiście bardzo by interesowało, a mianowicie szybkie podsumowanie najlepszych występów Polaków w ostatnim FUT Champions, czyli kto w dany weekend załapał się do top 100.
Z reguły nawet jeśli gracze chwalą się swoimi występami w lidze weekendowej, to te informacje nie docierają do zbyt wielkiego grona osób, no a tutaj wszystko podane byłoby jak na tacy. Bo nawet ostatnio widziałem na naszej grupie, że jeden z rzeźników zrobił bilans 30-0 bardzo tanim składem. Składem, którym większość graczy nie weszłaby prawdopodobnie nawet do trzeciej dywizji, a to ma już w sobie potencjał, żeby taką osobę zaprosić do programu, by na spokojnie podzieliła się ona tajnikami swojego sukcesu, bo to na pewno byłoby rozwijające. No i tutaj pytanie do was. Czy wolelibyście, żeby program ten był szybkim podsumowaniem informacji z ubiegłego tygodnia, gdzie powiedziane jest, co działo się w grze i na całej scenie FIFA, czy też by był to program bardziej merytoryczny, gdzie na spokojnie wszystkie zagadnienia omawiane są z każdej strony? Póki co pierwsze 10 odcinków FIFA Talks, które pojawiać będą się w każdy czwartek o godzinie 16, nagramy na profesjonalnym sprzęcie w naszym lokalnym Radiu Free i będą one w formie prostych podcastów, które na starcie wrzucać będę na YouTube, bo YouTube znam najlepiej i jego analityka szybko pokaże mi, czy jest zapotrzebowanie na taki program, czy też nie. Bo jeśli tak, to w przyszłości możemy przenieść się także w inne rejony internetu, a może nawet zrobić z tego program z kamerami. No, bo to już nie będzie problem. Pytanie brzmi, ile osób realnie chciałoby czegoś takiego, bo ja na przykład na początku nie byłem do końca przekonany co do tego pomysłu, ale potem siadłem sobie na spokojnie i pomyślałem, czy gdyby ktoś zrobił nawet taki prosty, cotygodniowy podcast o Fifie 5 lat temu, w 2014 roku, kiedy nie byłem jeszcze Jupiterem i tak po prostu, jak większość osób, grałem w Fifę dla zabawy, to czy ja bym tego słuchał, czy bym tego nie słuchał? No i odpowiedź brzmi, no pewnie, że tak, słuchałbym co tydzień, nawet tak po prostu, podczas gry FIFA. No, chyba że prowadzący to byłby gamoń, a tego tutaj też nie można wykluczyć, bo ja sobie nagrywam od 4 lat filmy na YouTube na jednym mikrofonie, mówiąc sam do siebie, ale jeśli chodzi o moje obycie w dyskusji, to chyba będzie trzeba nad tym trochę popracować. Co prawda parę razy występowałem w radiu i tak dalej, ale to nie czyni mnie osobą doświadczoną w przebywaniu na antenie z innymi rozmówcami. Tutaj plus jest taki, że szybko się uczę i że moim pierwszym rozmówcą oraz współprowadzącym FIFA Talks będzie dobrze znany wam administrator rzeźników Kartomanii, Krzysztof Lenarczyk, który nie dość, że jest maniakiem FIFA, nie mniejszym ode mnie czy Maćka, to przede wszystkim od kilku lat jest także redaktorem radiowym, a także moim znajomym, z którym to chociażby 2 lata temu wygrałem nawet lokalny turniej FIFA 2x2, więc przynajmniej w połowie już pierwsze odcinki FIFA Talks muszą być profesjonalne i tak się składa, że pierwszy z nich jest już oczywiście na tubie, a znajdziecie go w opisie tego filmiku, bo postanowiłem, że tak odmienna i nietypowa seria zasługuje na odrębny kanał. Nie chcę mieszać tego z kontentem Kartomanii. Tutaj niedługo zaczną pojawiać się nowe serie, w tym także historyczne, i Kartomania własnym kołem się toczy, a FIFA Talks to można powiedzieć będzie Kartomania dla chętnych albo dla tych najaktywniejszych graczy.
Ten pierwszy odcinek, nazwijmy go prologiem, który trwa niecałe 25 minut, to jest jeszcze taki program testowy, żeby zobaczyć jakość dźwięku i tak dalej, i tak dalej. Ale później chciałbym, żeby w oparciu o waszą opinię, o to, czego wy tak naprawdę oczekujecie po tym prawdopodobnie pierwszym stałym programie o FIFA w Polsce, przybrał on już jakieś finalne ramy ze stałymi punktami, które po prostu najbardziej was interesują. I tak po 10 pierwszych odcinkach zobaczymy, co z tego wyjdzie i jakie jest tego zainteresowanie. No bo nawet jeśli FIFA Talks będzie miało 10% zainteresowania, co przeciętny film na Kartomanii, to mi i tak będzie się chciało raz w tygodniu ruszyć tyłek, żeby przejść się do radia albo później do jakiegoś studia, żeby dla was nagrywać ten program. Bo jak mówię, poza odrobiną poświęconego czasu ja nic na tym nie tracę i aż żal nie spróbować ruszyć tego tematu. Dlatego tak jak powiedziałem, czekam na wasze komentarze, opinie, jak wy to widzicie, czego oczekujecie po takim programie. Postaram się przeczytać wszystkie wasze wypowiedzi, nawet jeśli będę musiał siedzieć przed kompem do 5 rano. A pierwszy, prologowy odcinek FIFA Talks, które póki co prowadzić będę z Krzyśkiem, a Maciek będzie pełnić rolę researchera oraz chyba można tak powiedzieć scenarzysty, znajduje się w opisie tego filmiku. Jeszcze raz dzięki, że jesteście ze mną już od 4 lat na tym kanale, ale jak widać, to dopiero początek. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!